Witajcie w ten pierwszy dzień świąt. Bardzo Wam wszystkim dziękuję za liczne życzenia, które kierujecie pod moim adresem moim, moich najbliższych. Jest mi bardzo miło. Wszystkim starałem się odpisać, wszystkim odwzajemniam życzenia w ten wyjątkowy czas, bo święta Wielkiej Nocy, przynajmniej dla osób wierzących, a ja szczycę się tym, że jestem osobą wierzącą. Dla mnie wiara zawsze była, jest i będzie ważną. To jest to czas wyjątkowy, czas, kiedy odradzamy się na nowo razem z Panem Jezusem, który zmartwychwstaje. Czas, w którym rzeczy, które wydawały się niemożliwe, przestają takie być. Czas, w którym mamy możliwość usiąść spokojnie, przynajmniej mam taką nadzieję, że macie taką możliwość, zastanowić się nad wieloma rzeczami, przemyśleć, poddać się refleksji. Dziękuję za te wiadomości, które spływają. Natomiast chciałbym wam jedną rzecz sprostować, bo kilkukrotnie otrzymałem informację: Panie Bartku, wierzymy w to, co pan mówi, wierzymy, że jest pan nam w stanie pomóc. Generalnie rzecz ujmując, problem jest w tym, że wy nie macie wierzyć we mnie. Wy macie wierzyć w siebie. Wy macie wierzyć w to, że wam się może udać. Pierwszym krokiem do osiągnięcia sukcesu jest wiara w własne możliwości. W to, że dla ciebie nie ma rzeczy niemożliwych. Wiarę w to, że ty możesz osiągnąć wszystko, jeżeli poprzesz to ciężką pracą. Jeżeli ten krok zrobisz, to wtedy staraj się wykorzystać wszystkie możliwości, które ci otoczenie twoje daje, a ja ci daję możliwości szkolenia się, daję ci możliwości poprawiania swoich umiejętności, bardzo konstruktywnej krytyki, bo nie będę ukrywał, że krytyka towarzyszy mi każdego dnia. Cieszę się, kiedy moi przyjaciele w sposób konstruktywny oczywiście krytykują mnie, bo ja nie jestem nieomylny. Natomiast ja też krytykuję w sposób konstruktywny, kiedy robię obserwacje na przykład. Od razu mówię, dziękuję za te wiadomości, ale no niestety czas oczekiwania na to, aż przyjedziemy, aż zobaczymy, no niestety trwa, więc fajnie, że piszecie, fajnie, że nas zapraszacie, ale niestety nie jesteśmy w stanie tego wszystkiego ogarnąć. Natomiast piszcie, bo niewykluczone, że będziemy mieć możliwość i przyjemność się spotkać, poznać. Natomiast jeżeli rzeczywiście chcecie czerpać z mojej wiedzy, z moich doświadczeń, zapraszam na warsztaty, zapraszam na zajęcia szkoleniowe.
Pierwsze 25 kwietnia w Proszowicach. Wiem, że są miejsca, można śmiało dzwonić do Kamila Macha, zapisywać się w biurze Akademii. Nie ma obowiązku być członkiem Akademii Proszowianki. Wystarczy, że chcecie wziąć udział w warsztatach z rodzicem. Planujemy też warsztaty dla samych zawodników, bo wiem, że takie zapotrzebowanie też jest, bo mi piszecie, że rodzice w pracy, nie zawsze jest możliwość. Też odbierałem telefon od rodziców z pytaniami, czy ich obecność jest obowiązkowa. Na tym warsztacie 25 kwietnia tak, dlatego że chcę wam pokazać wam i waszym rodzicom, gdzie leży problem, gdzie jest problem buntu, gdzie jest problem rozbieżności zdań, gdzie jest problem tego, że wielokrotnie dochodzi między wami a rodzicami do waśni, gdzie nie przyjmujecie konstruktywnej krytyki ze strony rodziców, gdzie nie słuchacie się rodziców, albo gdzie rodzice was nie rozumieją. Jak zrozumiecie pewne rzeczy, to myślę, a ja wręcz jestem przekonany, bo w innych miejscach to działało i u innych to poskutkowało, to zrozumiecie to. Zrozumiecie, że można, a nawet trzeba i warto współpracować, bo pierwszym waszym agentem, pierwszym waszym doradcą w każdej kwestii, niezależnie czy to będzie kwestia sportowa, czy życiowa, a przede wszystkim życiowa, to będą wasi rodzice i od tego nie uciekniecie. Choć nie wiem, jak bardzo byście chcieli, bo prawda jest taka i sam tego doświadczyłem najpierw jako syn, choć też sprawiałem problemy niejednokrotnie, bo mam taki charakter, jaki mam i bardzo często samemu do wszystkiego starałem się dojść i samemu własne błędy popełniać i nie dawałem się ustrzec. Natomiast umiałem się uczyć na błędach innych i dalej umiem. To jest jedno, natomiast teraz jestem rodzicem i wiem, że moja troska od mojego syna będzie szalona, tak jak jest teraz już szalona, to dopiero początek. I wiem, że jeżeli mój syn decyduje się iść w piłkę, jeżeli mój syn decyduje się grać w piłkę i decyduje się być piłkarzem, to oczywiście warunki mu do tego stworzę najlepsze, jakie będę mógł. Natomiast na pewno już o tym wiem, już to zresztą też zakomunikowałem mojemu przyjacielowi. Nie będę ja jego agentem. Po prostu nie potrafiłbym obiektywnie popatrzeć z dystansu i wiem, że agentem mojego syna, jeśli takowy będzie szedł w piłkę, podkreślę jeszcze raz, bo to będzie jego wybór, będzie mój przyjaciel z agencji Michał Dudka, bo ma tą samą filozofię co ja.
I działamy w ten sam sposób. I jeśli rodzic nie zawsze potrafi zachować obiektywizm, albo stara się być zbyt krytyczny, albo twierdzi, że ma w domu Messiego, co jest bzdurą, no ale w oczach każdego rodzica jesteście najlepsi i najdoskonalsi. A dla was najważniejsze jest to, żeby chcieć i wierzyć w siebie. Dlatego jeżeli uwierzycie w siebie, nakłońcie rodziców i zapraszam was na warsztat 25 kwietnia. Naprawdę warto, zobaczycie, że to będzie fajna zabawa połączona z konstruktywną wiedzą, którą będziecie mogli zasięgnąć, której będziecie mogli się nauczyć i pewne rzeczy zrozumiecie, tak jak rozumieli to w innych akademiach i będą rozumieć w kolejnych po was. Życzę wam spokojnego dnia pierwszego świątecznego, drugiego też, mokrego dingusa i do zobaczenia. Pozdrawiam.